Dzisiaj wszedłem na kilka czeskich serwerów FIVEM. Jakby ktoś nie wiedział, no to czeski to jest całkiem podobny język do polskiego, więc bardzo fajnie, łatwo się dogadać, co zaraz zobaczycie. Stąd też ten content wielu osobom się spodobał. Dodam tylko, że głównie ten film był kręcony na moim live'ie, czyli potraktujcie to jako taką wizytówkę do moich transmisji. No i jak wam się spodoba, to możecie zostawić lajka, miło by było, gdybyście napisali też komentarz. No i co? Lecimy. To jest jakieś auto, fajnie jakby było otwarte, to bym miał fajny starter pack. Dajcie znać.
Bracho, nekradnij.
Sorry, sorry, mordo. Sorry, sorry.
Are you from?
Polska. Żartuję, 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 admin. Joke, joke. Ja pierdzielę, wychodzę. Wychodzę, zanim mi da bana. Nie zauważyłem, że to admin jest. Where are you from, chłopie? I on mnie banuje. Kurde, i zbanował mnie, no nie. Co jest, mordo? Pierwsze starcie.
Co ty tu?
Co ja tu?
No.
Live'a robię teraz sobie z czeskiego serwera, wiesz?
Jaj.
Ale przed chwilą byłem na innym serwerze, to mnie normalnie gościu zbanował, bo powiedział, że jestem z Polski i bana mi dał.
No to je jenom český serwer.
No ja wiem, ale tak wiesz, recenzja, nie?
A však zahraj si tady, mě to jedno.
No, no. Dobra, to trzymaj się, byku, elo. Siema, co jest? Gangsterzy, ej! Spokojnie, spokojnie.
200 masz robić, 200 masz robić, potem.
Ej, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ej, drž hubu, žebrák!
Nastup si,
Ukrajincu tu nechceme. Ja pierdolę!
Ja pierdolę.
Ej, pytanko, pytanko. Masz jakiś ten, masz jakąś kosę pożyczyć albo pistolecik?
Masz to?
No.
No?
A dałbyś nam?
Predam.
Dobra.
Nie mam u seba.
Nie masz u siebie, to my z tobą pojedziemy.
O kurde!
O kurde.
Możemy takie?
No.
Jo?
To daj! Co ty gadasz, że to nam da?
O kurde, serio dał. Dzięki, byku.
Ty, ja też mogę?
Co jest?
Co jest?
No, potrzebujesz amunicja?
Chris Vector, tak.
Chris Vector, ja ci dam amunicję. A tady, na ziemi amunicja, na ziemi.
Tutaj masz.
For Vector.
A, dobra, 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 dzięki.
Ja na większość mam bana, nie?
O. Co?
Co?
Nie!
Nie, nie! Nine! Nine!
Nine, no, no, no.
Nine.
Masz permo, ciałko.
Co? Czemu?
No,
No, no i dostaliśmy perma, no nie, no.
Kolor.
Potrzebujemy...
Change to pink.
Kolor potrzebujemy zmienić na różowy.
Różowy, pink.
O kurwa, bober.
Witam, miałbyś może jakiś ten pistolecik pożyczyć albo kosa, coś w tym stylu, kij baseballowy?
Ja nie rozumiem.
Nie rozumiesz? Nie, jakiś kij baseballowy, kosę, czy byś miał?
Nie mam, nie mam.
Nie masz? A pani ma, czy nie ma?
Famunation.
Pani taka mała jest, jakoś śmieszna.
Koniu!
Co jest, mordo? O!
Stop, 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 stop.
Co? Ej!
O kur...
Pudzian, chłopie, spieprzamy stąd. A skąd wy panowie wiecie, że my mamy live'a w końcu? Bo ja już nie wiem.
Ja wiem, ja wiem.
Nie rozumiem.
A skąd?
A skąd?
I remember you.
Oh, yes, yes.
yeah, But put me in the video, please.
Jedziemy.
Ty, mam czeskich fanów mam.
Ile to?
Ej!
Ej! What are you doing?
Ej, ale to jest ogólnie Oslo, tylko czeskie, to jest to samo.
No tak, tak, Wszystko te same, no masz rację, no.
Te same te.
Dziadek, siema.
O, dziadek, siema dziadek.
Dobry dzień.
Ojciec!
Idziemy z wama.
Slota nie będziemy mieć.
Chcecie auto, ja i admin.
O! Oj, oj, oj. Hello. Plasterek jakiś masz.
Czeska relacja, czeska relacja, witam.
Ej, plasterek.
Eee!
Ty gnoju. RDM, RDM, lecisz na perma.
Please.
Lecisz na perma.
Nie, stop panowie, czekajcie, dogadajmy się.
No mów, koniu, mów.
Stop, stop.
Recenzja, tak. Już raz tu byliśmy, już raz tu nagrywałem film.
Not trolling.
Tam pół roku temu.
Vinewood RP, CZSK, najlepszy serwer na świecie.
Dobra, i panowie nie odwalajcie nic, bo jesteśmy
Jedziemy.
Dobra.
oglądani. Ty, ale kurde, ten mój film z tego chłopie serwera się tak rozniósł, że ludzie tutaj normalnie po pół roku dalej wspominają o nim, nie?
No.
Fajnie.
A TikTok jak się chłopie wybił, tam to w ogóle już, nie?
Tu są koniu dwa zestawy, to sobie weź jeden.
Czekaj, bo piję. Jemy z wiadra jak żule jakieś.
Jo, po polsky?
No a nie?
O nie, po česky.
Bardziej polski, wiesz?
A ja cię rozumiem.
No ja też cię rozumiem.
No widzisz, ja tady mam Poláka.
Lekki trolik wiedzie, to tam nic się nie stanie, nie?
Tak, no jasně, zdravím TikTok, zdravím TikTok.
O, pozdrawiam TikTok, właśnie.
Pozdrawiam TikTok, pozdrawiam TikTok.
Live stream on YouTube, mordo.
Livestream, livestream, livestream.
Furkę pożyczę. <laughs> Gościu w szoku, nie? Ale autko pożyczymy. Patrz, patrz! Gościu, co ty robisz? Co on robi? Zobaczcie, widzowie. Ty no, co gościu robi? Zaraz fura wybuchnie.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Mielibyście jakąś pałkę albo coś tego typu? Patrzcie teraz, widzowie. Wielki trik. Lubię to robić bardzo. Tak sobie robicie, tak sobie jedziecie, tak sobie jedziecie. I policja się ładnie nabiera. Ej, co jest? Przejechali przez to, co to ma być teraz? Masz może jakąś kostkę ogarnąć, jakiś pistolecik?
Nie mam żadnej pistole, pistole możesz kupić w Ammunition.
No jo, tylko mnie nie stać, wiesz? Mnie nie stać chyba. Trzeba mieć licencję czy bez licencji?
Bez licencji.
O, bez licencji, dobra. A masz jakieś drobne?
Możesz
Masz jakieś drobne?
Dam.
O kurde, dzięki, 50 tysięcy.
<laughs> Siemanko.
Dzięki, dzięki. Siema, siema. Ty 50 tysięcy dostałem, zarąbiście. Kumacie, że ten ziomek, co tam stoi na Burger Shocie, on tu całymi dniami normalnie jest, nie? O!
Negatyw nemůžete.
Ty, przegiąłeś, gościu.
Dobrý, nekopte od toho vozidla.
Poddaj się, gościu, poddaj się.
Zatáhněte tu zbraň, zatáhněte tu zbraň.
No, no, no.
Vystupte, vystupte.
Nawala do mnie normalnie. Jest pościg, jest pościg. Dobra, zobaczymy, czy tym razem się nabiorą. O kurde, źle pojechałem.
Kolečka.
Czyżby się udało? Chyba się udało, dobra, spieprzamy. Patrzcie, bokiem tu lecę. I cyk, zmieniamy trasę. Tu wlatujemy bokiem. Ej! Co się stało? Koła mi odpadły, ty.
Tu masz samochód.
Dzięki, dziękuję bardzo tobie. No i elegancko. O kurczę, widzę, że tutaj już się nie bawią ze mną, tylko od razu zramują. O kurde, no nie, braknie paliwa. Braknie paliwa, widzowie, tego nie przemyślałem. Get out! Eee!
Ruce si dej, dej si.
Get...
Suspect down.
Suspect down. O, jedzie jakiś gościu. Czyżby to widz jechał?
<laughs> Najwidoczniej. Ty co, ja nacisnąłem E, żeby się odrodzić w szpitalu chyba. <laughs> Jezus Maria, nie.
Ten barhut, kámo.
Hej šefe, když neosvobodíš, dám ti 100 000 dolarů.
Nie mam kajdanek, wiesz?
Jo?
Nie mam kajdanek.
Aha.
Polák, čau.
Co mówisz?
Čau, brada, brada, brada.
Čau, čau.
Zdravím, odstúpte od nich, okamžite od nich odstúpte.
Okamžite odíď.
Inak aj vás pacifikujem.
Pinokio.
Spokojnie. Zaraz ich odwalam, nie? O kurde, nie schowałem niechcąco. Z klamą normalnie tam wbiłem.
Polak!
Siema, siema.
Čau!
Ciao.
To jsem já ze včerejška.
A, to ty jesteś, no.
No to jsem já, to jsem já.
Do końca filmik nagrywam, wiesz? Po polsku, po czesku, po włosku. Dobra, wiem, jak ich stroluję. Będę im na warsztat tutaj przywoził jakieś pojazdy cały czas. Zrobię im tu lekki syf. Ej, zamknęła! Czemu pani zamyka to? Malina, halo, chyba się wnerwili. Ty, zamknęli te i chyba na policję dzwonią, bo zamknęli wszystkie wyjścia. Nie chcą mnie wypuścić <laughs> normalnie. Kłopoty sobie narobiłem. Może jakoś górą ucieknę. Normalnie. I lecimy dalej. Zatrzymaj się, gościu, na bok. Na pobocze. Oho, i gościu zniknął. What's up? Jest pościg. Przebijamy mu opony od razu. Ej! Tego się nie spodziewałem. Skasował mi wszystko. Okej.
It's 55 minutes in real time and 45,000 US dollars.
Ładnie podpisujemy. No i dostałem więzienie. No i na tym się skończyła przygoda na tych serwerach czeskich. Ale to jest dobry materiał, nie? Jeżeli taki content ci odpowiada, to miło by było, gdybyś jednak zostawił tą subskrypcję. Ponadto zapraszam cię również na mój serwer Discord, na którym to w prosty sposób można się ze mną skomunikować. Zapraszam też na mojego Instagrama, na którym to często wstawiam dość ciekawe relacje. Możecie zobaczyć, co u mnie słychać, więc link zostawiam wam również w opisie.